Marzysz o wyjątkowej altanie w swoim ogrodzie? Sprawdź naszą ostatnią realizację. Cześć, z tej strony Kris Kojder, a za mną szczególnie zachwycający projekt uszyty na miarę. Drewniana altana posiada saunę fińską, grotę solną, zabudowany taras wyposażony w jacuzzi, balię do schładzania po saunie oraz kompletny system nagłośnienia. Saunę i jacuzzi wyposażyliśmy w sterowniki do kontrolowania przez panel dotykowy lub aplikację mobilną w telefonie. A teraz zobaczcie, jak oświetlenie ambient nadaje klimatu po zmroku. Naszym głównym celem jest tworzenie idealnych miejsc do relaksu, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów. Spersonalizowane projekty nie stanowią dla nas żadnego problemu. Napiszcie do nas lub zadzwońcie, a my pomożemy maksymalnie wykorzystać potencjał Waszego ogrodu.